Siemano graczu, jeśli nie chcesz się więcej nudzić, a nie masz pieniędzy na nowe gry, które kosztują kolosalne pieniądze, to chodź ze mną, w tym filmie pokażę ci darmowe gry na P C, w które już za kilka chwil możesz zagrać i dobrze się bawić. Gotowy? A więc zaczynamy nasz gamingowy seans. Przepraszam najmocniej, ale ta gra to nie Postal trzy. Jest to darmowa gra od Wolf, w której jesteś inżynierem, nowym rekrutem w firmie, która stała się testerem dla sprzętu Postala. Niby szykuje się kolejny nudny dzień w biurze, ale umówmy się, ta gra jest przezabawna i na pewno nie będziesz się nudzić tak jak w robocie. Rywalizuj solo lub zespołowo w ekscytujących trybach gry online. Gromadź złoto, rozpętaj piekło w drużynowym deathmatchu, przejmuj punkty i flagi lub bądź członkiem ostatniej drużyny, która przetrwa w trybie survival. Deweloperzy zaczerpnęli wszystko co najlepsze z innych gatunków, ale jednocześnie udaje im się skutecznie wprowadzić własne zwroty akcji i oryginalne posunięcia. Swords of Legends Online to gra M M O R P G akcji osadzona w fantastycznym świecie z imponującą grafiką, wyrafinowanym systemem walki i unikatową fabułą bazującą na chińskiej mitologii. Odkryj osiem klas postaci, ekscytujące potyczki P V P, wymagające instancje i satysfakcjonującą rozgrywkę w endgame. Exomecha to strzelanina F P P nastawiona na multiplayer, za której produkcję odpowiadało studio Twisted Red. W grze rywalizacja toczy się na planecie Omecha, ledwo tkniętej ludzką stopą. Podczas starć możemy korzystać z mechów, najróżniejszych gadżetów i umiejętności. Produkcja oferuje także bitwy na wielką skalę, tryb Battle Royale, tryb z wytycznymi do realizowania, starcia z bossami i tak dalej. Witam Cię w Nowym Jorku, ogromnej, darmowej społecznościowej piaskownicy gotowej do tego, żebyś robił tu niezłą rozwałkę. Ścigaj się, strzelaj, kradnij i korzystaj z plecaka odrzutowego, by dostać się na sam szczyt nowojorskiego półświatka. Konfrontacje z innymi graczami są na fenomenalnym poziomie. Nadchodzi prawdziwa walka o władzę. Przygotuj się na bezlitosny, mroźny świat Scavengers, strategicznej strzelanki w modelu free-to-play, stanowiącej wymagające i wyjątkowe połączenie sandboxa P V E oraz opartej na klasach rozgrywki P V P, w której gracze tworzą trzyosobowe oddziały walczące o przetrwanie i dominację. Przed tobą bijatyka w naprawdę dobrej, zwięzłej i wyrafinowanej formie. Każdy ruch, który możesz wykonać, może prowadzić do potężnych kombinacji, które wyprowadzisz również przeciwko innym graczom, gdy walczysz online. Jest to prosta gra, która przyniesie ci mnóstwo frajdy za darmo. Może to nie tyle gra, co baza treningowa do tego, żebyś nie miał sobie równych w strzelankach online. Pomoże ci zwiększyć celność i refleks oraz wyćwiczyć pamięć mięśniową, która pozwoli ci skutecznie strzelać z wielu rodzajów broni. Regularne treningi pozwolą ci stać się pro playerem. Już po kilku pierwszych grach zobaczysz u siebie poprawę. Dodatkowo twórcy dają ci dane i wizualizacje do analizy. Genialna sprawa.
Fani D C będą chcieli się zanurzyć w tej grze, bo można tu stworzyć swojego wyjątkowego bohatera lub złoczyńcę i wziąć udział w szerokiej gamie zadań fabularnych. Jest to seria odcinków, przez które gracze mogą przejść. Jest to taka swobodna gra M M O R P G, w której można spędzić trochę czasu. Jest to połączenie kilku gatunków. Mamy tutaj trochę Battle Royale, trochę MOBA, trochę Survival, trochę hack and slasha i trochę elementów M M O. Przenosimy się na bezludną wyspę o nazwie Lumia, na której tworzymy bronię, rozwijamy postać, levelujemy ją, a przede wszystkim walczymy z innymi graczami. Naszym celem, jak w każdym Battle Royale, jest przetrwanie. Ostatnia żywa osoba wygrywa meczyk. Gra naprawdę może się podobać ze swoim rzutem izometrycznym oraz schludną grafiką anime. Zabawa w gatunku hack and slash polega na unicestwianiu niezliczonych wrogów i to jednocześnie oraz rozwijaniu swojej postaci, przy okazji poznając czasem ciekawe tło fabularne. Podobnie jest właśnie w tym tytule. Gra dodaje do koncepcji również swoje oryginalne aspekty rozgrywki. Ogólnie jest to przyjemny tytuł, który zapewni wiele rozrywki fanom gatunku. Mam tu dla Ciebie ekscytującą i darmową grę typu Battle Royale, której akcja toczy się w Pradze pochłoniętej bezwzględną wojną między frakcjami wampirów. Użyjesz swoich nadprzyrodzonych mocy, aby polować i przechytrzyć swoich rywali i żołnierzy Inkwizycji. Przygotuj się, żyw się krwią, aby rosnąć w siłę i zdominuj pole gry. Wcielisz się tutaj w rolę kadetów, których zadaniem jest eksploracja różnych planet. W walce angażujemy wrogów w czasie rzeczywistym i to różnymi atakami, które można łączyć, aby uzyskać dodatkowe obrażenia. Przed tobą produkcja pełna akcji i oferująca zróżnicowaną gamę broni i stylów gry. Darmowa gra MOBA w konwencji sieciowej strzelanki T P P. Gra skupia się na starciach wieloosobowych i w trakcie gry nie zobaczymy wiele historii. Rzecz dzieje się w fikcyjnej galaktyce zamieszkałej przez liczne rasy. Wielu bohaterów, najemników, oszustów i innych przybywa na planetę Prime, by stanąć do walki i zrealizować własne cele. Oto gra społecznościowa multiplayer dla maksymalnie szesnastu graczy na jednej planszy. Każdy wciela się w inną rolę. Ofiary muszą uciec, antagoniści muszą wypełnić swoje osobiste cele, a zabójca musi zabić wszystkich. Każda mapa ma inny motyw i wymagania dotyczące ucieczki ofiar, ale nawet po śmierci gracze mogą wchodzić w interakcję ze światem na różne sposoby. Podczas zabawy zajmujemy się przede wszystkim śledzeniem fabuły, prowadzeniem rozmów oraz podejmowaniem rozmaitych decyzji. W miarę postępów budujemy relacje, a nasze poczynania wpływają na przebieg opowieści. Głównym bohaterem jest K K, detektyw obdarzony nadnaturalnymi mocami, który wraz ze swoim zespołem bada sprawę tajemniczego zaginięcia.
Jest to wieloosobowa gra w gatunku horror. Na pewno znacie S C P, swego czasu jeden z lepszych i popularniejszych horrorów na P C. Twoim celem jest przeżyć oraz uratować ludzkość przed istotą, bytem czy obiektem, którego właściwości przekraczają granice ogólnego pojęcia normalności. Losowo generowana placówka i podział ról sprawia, że każda gra jest wyjątkowa. Nigdy nie wiesz, dokąd idziesz i co na ciebie czeka, a to jest ekscytujące. To darmowa, kooperacyjna gra R P G online, w której strzelasz i plądrujesz sobie drogę przez galaktykę. Połączysz siły z trzema odmieńcami, aby oblegać hordy obcych szumowin, zbierać ich łupy i stać się najlepszym galaktycznym twardzielem. Produkcja oferuje szaloną, przesadną akcję w wyjątkowej, lekceważącej scenerii science fiction. Masz szansę utorować sobie drogę do sławy, chwały i bogactwa, podejmując lukratywne kontrakty na odległych planetach. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak to jest być bohaterem filmu akcji? Nie musisz już sobie tego wyobrażać, bo oto jest filmowa gra pełna strzelanin i zwrotów akcji. Zostań bohaterem swojego ulubionego filmu akcji, chwyć za broń, wzmocnij refleks i przygotuj się do rozgrywki, przy której nawet się spocisz. Gra odkryje przed tobą cyberpunkową historię miasta w niedalekiej przyszłości. Jest to wieloosobowa strzelanka drużynowa online, w której ekipy walczą o dominację w szaleńczych, strategicznych bitwach. Dobra taktyka, praca zespołowa i szybki refleks są absolutnie niezbędne w tym shooterze z widokiem z góry, który daje ogrom epickich zdolności gotowych do odpalenia. The Cycle Frontier jest pełną napięcia i zagrożeń strzelanką P V P. W trakcie poszukiwania zasobów i łupów na obcej planecie ciągłym zagrożeniem dla twojego przetrwania i łupów są wymagające walki z innymi graczami i konfrontacje z brutalnymi stworami. Wybór zadań i eksploracji zależy wyłącznie od ciebie, ale strzeż się, ta mapa to niebezpieczne miejsce. Gra karciana o drugiej wojnie światowej, która łączy w sobie tradycyjną rozgrywkę z innowacyjną mechaniką inspirowaną klasycznymi grami strategicznymi i działaniami stosowanymi na prawdziwym polu bitwy. Obejmij dowództwo i zmierz się z innymi graczami, prowadząc działania wojenne na lądzie, morzu i w powietrzu. Przed tobą M M O, gdzie twoim motywem przewodnim jest zawodowe łowienie ryb. Wybierzesz odpowiednią wędkę, przynętę i inne typowo wędkarskie wyposażenie, a następnie wyruszysz celem zdobycia łupów, gdzie ze względu na zachowanie ryb oraz dostępne techniki jest wiele dostępnych kombinacji. Blade and Soul zarówno pod względem fabuły, jak i gameplayu inspiruje się azjatyckim kinem akcji oraz chińskimi powieściami z gatunku wuxia, opowiadającymi o przygodach mistrzów sztuk walki. W grze, jak na M M O R P G przystało, tworzymy własną postać, w której głównym zadaniem jest pomścić śmierć nauczyciela. Na dzisiaj niestety to już tyle, ale pamiętaj, że na moim kanale jest jeszcze masa gier, które tylko czekają na to, aż je odkryjesz. Trzymaj się i do następnego. Yo!